To musi być siedlisko bandytów, o którym pisał Delony.
Na te bestie to najlepszy będzie Wiedźmin.
Nie mam czasu.
Dobra, miecze naostrzyłem, koń oporządzony, pancerz naoliwiony.
Ty, a Wiedźmini to jedzą ser przed deserem?
Dobra, miecze naostrzyłem, koń oporządzony, pancerz naoliwiony.
Ależ to historia! Wiedźmin sama, tych skurwysynów cała chmara i nie dali rady!
Wiedźmin i płatnerz mieli pecha.
A te kurwa beczki ciężkie, obijają.
Dobra, miecze naostrzyłem, koń oporządzony, pancerz naoliwiony.
Rycerz postępuje tak, jak powinien, a nie tak, jak ma ochotę.
Dobra, miecze naostrzyłem, koń oporządzony.
To ty go księżna pani z północy wezwała. Niech ci Lebioda błogosławi.
O, Wiedźmin, witaj! Miło, że wpadłeś. Mamy z Matyldą małą niespodziankę dla ciebie.
Widzę, że dogadujecie się coraz lepiej.
Fakt. Kiedy się okazało, że w sumie nie mamy się o co kłócić, zrobiło się całkiem miło.
I trochę pikantnie.
I bardzo romantycznie.
Rozumiem. Nie musicie nic więcej mówić. Cieszę się, że dobrze się wam układa.
Co to za niespodzianka? Macie jakieś potwory do ubicia?
Nie, to coś znacznie przyjemniejszego.
Wyprodukowaliśmy wino, które zdaniem najlepszych sommelierów ma szansę zdetronizować Est Est.
Wiedźminie, to tobie zawdzięczamy ten sukces, więc jeśli się zgodzisz,
Chcielibyśmy mu nadać twoje imię.
to jak mamy je nazwać?
A co mi tam? Biały wilk.
Dzikie i z charakterem. Pasuje idealnie.
Jeśli się zgodzisz, co jakiś czas przyślemy ci kilka butelek do domu.
Jestem zaszczycony. Dziękuję.
Nie, to my dziękujemy. Bądź zdrów, Wiedźminie. Jeszcze raz dzięki. Mam nadzieję, że wino będzie ci smakowało.
Nigdy nie zapomnimy tego, co dla nas zrobiłeś. Nasze wnuki będą pić twoje zdrowie.
A co to takiego?
Kłaniam się nisko.
Chamy buraczane.
Tu lęgną się archespory. Powinienem zniszczyć to miejsce.
Zaraza. Tu lęgną się archespory. Powinienem zniszczyć to miejsce.
Na stopy proroka Lebiody. Jestem.
Że co?
Ożeż ty, orzesz.
Dzień jak co dzień.
Zejdź mi z oczu.
Jak one pięknie pachną! Witaj, wędrowcze. Potrzeba ci może jakiś ziółek? Dziurawca na ból brzucha albo...
Na ból brzucha wolę korę wierzbową albo kłącze kosaćca. Dziurawiec może wywołać zawroty głowy.
Wybacz, nie wyglądasz na kogoś, kto zna się na ziołach.
Znam się i nie szukam byle chwastu, co rośnie na każdej łące, tylko rzadkich składników. Możesz mi pomóc? Czy mam szukać dalej?
Sam oceń.
Nie chciałem cię urazić.
Nic się nie stało. To ja nie powinnam była oceniać cię po pozorach. Powiedz, gdzie pobierałeś nauki? U jakiegoś miejscowego zielarza?
O nie, nic z tych rzeczy. W Kaer Morhen. To na północy Kaedwen.
Bogowie! Drugi koniec kontynentu! Co robisz w Toussaint?
To co zawsze. Zabijam potwory. Dobra, pokaż, co tam masz.
Może zagramy w gwinta?
Noż kurwa, trzymaj się, panienko.
Ty jesteś Jacob?
Spokojnie, spokojnie, Morholt, leżeć. A kto pyta?
Jestem Wiedźminem. Znalazłem twoje ogłoszenie.
Czekaj no, ty jesteś Wiedźmin? Taki jak z legend i baśni Luisa Herrery? Taki sam? Ja to kurwa mam szczęście. Bo widzisz, nikt mi nie wierzy, że to drzewo tutaj to zaklęta panienka Dafne z baśni. A ty mógłbyś ją odczarować.
Nie jesteś aby trochę za stary na baśnie?
Prosisz się o wpierdol, Wiedźminie. Chuja cię tam obchodzi, na co jestem za stary.
Właściwie masz rację. Nie moja sprawa, w co wierzysz.
No, to dobrze, że się rozumiemy.
A na jakiej podstawie uważasz, że drzewo jest zaklętą dziewczyną?
No słuchaj, to było tak. Przychodzę na wyrąb z moim psem Morholtem. Podchodzę do drzewa. Spluwam w łapy, biorę siekierą zamach i tnę, a tu jak jucha nie chluśnie. Jak stałem, japa mi opadła. Ale nagle wiem, toż to kropka w kropkę jak z historii o Dafne Garecie i wiedźmie z Rysiej Skały.
To z legend i baśni Herrery?
No tak, kurwa! Wydanie drugie, poprawione in octavo. Znam tę historię na pamięć, bo mi je babka do snu czytała.
Widzę, że od deski do deski, łącznie z kolofonem. Wiesz, naprawdę ciekawi mnie, skąd u ciebie to zamiłowanie do baśni.
Zaraz. Nabijasz się ze mnie?
Nie.
Po prostu żyjemy w parszywych i zupełnie niebajkowych czasach. A kogoś takiego jak ty spotyka się rzadko.
Ano, prawda z tymi parszywymi czasami, prawda. Więc tym bardziej trzeba pamiętać o baśniach. Babka zawsze powtarzała mi, nie wiesz, jak postąpić w życiu? Pomyśl, co robił rycerz szachownicy czy szlachetna Alondra. Tak mnie wyszkoliła, że choćbym chciał zrobić inaczej, to kurwa nie potrafię.
Rzucę okiem na to drzewo.
Tylko ostrożnie.
Przysiągłbym, że w szumie liści słychać szloch. Rzeczywiście krwawi. Najwyraźniej ludzką krwią. A kora w niektórych miejscach wygląda jak blizny przerostowe. Działa tu też magia, bo medalion wibruje jak szalony. Krew. Sądząc po kształcie plamy, trysnęła od strony drzewa.
No i co? Czego się dowiedziałeś?
Praca przy wyrębie szła pełną parą. Ale to dziwne, że wokół wierzby nie rosną inne drzewa.
I co? Obejrzałeś drzewo dokładnie?
Obejrzałem. Krwawi. I rzeczywiście wygląda niezwykle.
Ha, a nie mówiłem?
Moja pomoc będzie kosztować.
Ja tam prosty drwal jestem. Groszem nie śmierdzę. Stoi! Jak odczarujesz panienkę, to zapłacę.
Pomogę ci, ale najpierw muszę zastanowić się, od czego zacząć.
Nie trzeba. Ja wszystko wiem. Panienka Dafne i rycerz Gareth kochali się aż strach. Jednak aby stać się godnym ręki wybranki, Gareth musiał stawić czoła wiedźmie z Rysiej Skały. Gdy Gareth wyruszał na wzgórze, w dowód przychylności Dafne dała swemu rycerzowi chusteczkę.
Ale on nigdy nie wrócił.
Ano, nie wrócił. A ona stała tu i wyglądała go dniami i nocami.
Aż wrosła w ziemię i stała się drzewem? Zastanawiam się, dlaczego.
Noż kurwa, żeby tak doczekać tej pięknej chwili, gdy Gareth wreszcie zwróci jej tę chusteczkę. Taka jest bowiem moc tęsknoty, no i siła miłości.
Czyli musisz udać się na Rysią Skałę i znaleźć sposób na odczarowanie Dafne. Dam ci moją książkę z baśniami, żebyś doczytał szczegóły i... Powodzenia, Wiedźminie.